Koszula, która jest, dziewczyny, oversize'owa, jest tak mięciutka, to jest taki mega wielgachny oversize. Jest tak przyjemna, słuchajcie, mam to na gołe ciało teraz założone, bardzo milusieńka. Mamy dwa kolory, fango oraz biała, to jest taka duża z przeszyciem z tyłu, nowy wzór koronki taki. Słuchajcie, jest tak przyjemna do ciała, że mogę Wam tylko powiedzieć, dziewczyny, że zakładając po prostu czujesz bardzo przyjemny efekt na ciele. Cena jest 125 zł, to jest bardzo duży oversize. No świetna jest, uwielbiam takie oversize'y. Jeśli też kochacie się w takich koszulach, można je nosić nawet tak wręcz tunikowo, sukienkowo, z paskiem. Wszystko zależy od tego, dziewczyny, jak lubicie się nosić, tak? Ja też lubię o tak na przykład z paseczkiem. Zaraz sobie tak zrobimy. To jest 50% bawełna, 50% wiskoza. Wymiary w biuście 180, talia 192, w biodrach 200 cm, długość całkowita to 96 i w bicepsie aż 66 cm. Dziewczyny, które macie większe wymiary albo kochacie się w oversize, tak jak ja, no model jest petarda. Cena 125 zł, x3309 biała i x3309 kolor fango. Przepiękna koszula. Słuchajcie, bardzo mi się podoba. Ja uwielbiam takie koszule nosić z paskami, bez pasków, z topem, bez topu. No wszystko, dziewczyny, zależy od naszej fantazji, tak? Ja bardzo lubię robić z takich ogromnych koszul bombery. Wygląda to spektakularnie i mało tego, ona jest bardzo mięciutka. Mega mięciutka, ma długaśne rękawy, ale one są takie do podbluzowania. Zaraz je zapnę, to sobie je zobaczycie. Wygląda ślicznie i do tych naszych spodni stel w kolorze biały, to znów widzicie, to jest kokosowy odcień bieli. Wygląda, dziewczyny, naprawdę super. O, można tak sobie wrzucić jakiegoś, dziewczyny, coś migoczącego pod spód. Świetne te rękawy, jak się zapnie, to one tak się zbąbelkują. Wygląda świetnie i możecie ją nosić również kompletnie rozpuszczoną. Jeżeli na przykład macie, dziewczyny, większe gabaryty i szukacie czegoś modnego, fajnego, tak, aby założyć taką jakby sobie przykrywającą sylwetkę <clears throat> rzecz, to zobaczcie, i z paskiem to genialnie wygląda. Muszę to z paskiem, bardzo mi się podoba.